Z tej strony ocz, jak już widzicie, 3 miliony do levelka. No to lecimy. Lecimy go wbić. Powiem wam, takie poryte są te questy w tym pokoju zagadek. Ja pierniczę. Jeden quest robiłem 40 minut. Niby to takie łatwe, ale powiem wam, w tych opisach na tym forum, mimo że jest opis, to nie piszę szczegółów, albo mają porąbane kordy wpisane. Kurde, no co za ziomeczki pisali te pomocy, że tak to określę, delikatnie mówiąc. Się namęczyłem, jest już godzina prawie 16. W sumie questy dzisiaj już robię czwartą godzinę. W sumie wszystkie questy.
Hello, my name is Chime, and you're listening to the NCS Lo-Fi Mix.
Wczoraj nic nie nagrywałem, bo jak wiecie, byłem w Warszawie.
My track from the album is called Phototropic, which is a word to describe something that moves towards light.
Nie było nawet czasu na live'a, ale za to trailer do utworu Popka i Maro Maro Prorok jest już na kanale Król Albanii TV.
It's usually used for and other <laughs> creatures like that. But I twisted the around and used it as a metaphor to describe the track, which is about improvement moving towards
Jak sobie wejdziecie na YouTube'a
So for that reason, the track has a very feel and also kind of acts as a showcase of
i wpiszecie
I hope you
Popek Maro Maro, to nasz trailer już jest tutaj na kanale dostępny. Polecam, zobaczcie. W jeden dzień zrobił więcej wyświetleń niż poprzedni trailer na tym kanale, więc wierzcie mi na słowo, naprawdę będzie ogień, gdyż ja już widziałem też wgląd do tego traileru. Montażysta go teraz montuje i jutro bądź najpóźniej w poniedziałek wieczór cały klip będzie na kanale Popka. A co do zdjęć z backstage'u, zdjęcia są dostępne na fanpage'u naszym, Equus Doctrum. A niebawem wrzucę też parę moich fotek z Warszawy. Zrobiliśmy tam lekkiego streeta, robiliśmy sobie tam też małą sesyjkę, więc wrzucę to też na forum, na Insta Equus Doctrum oraz na mojego prywatnego Mateusz MMA. Pamiętajcie, wszystkie moje socjale, z które możecie się skontaktować ze mną, są dostępne na moim profilu. A jeżeli to za mało, łapcie mnie w grze. Choć sądzę, tak jak wczoraj pisaliście, jak wracałem z Warszawy, że da się skontaktować. Nawet jak piszecie na tym Instagramie, to odpisuję wam. No a teraz co? Mamy już mamy sobotę, taki level. Nawet go dzisiaj nie planowałem, ale te questy fajnie weszły. 1,5 miliona za jedno ukończenie w tym pokoju zagadek. Ja mam 11 certyfikatów, z czego 5 jest z przedwczoraj. A, nie, tu miałem iść, dobra.
No i tak, legę już tam część z Was widziało, że zakupiłem. Lega jest skupiona na wyrzucenie, mamy już prawie 400 subskrypcji, czego jak zauważyłem prawie 100 przybywa na dzień, więc jest szansa, że w ciągu tygodnia lega wyląduje już w Ithan. Było tam wiele pomysłów, wiele spekulacji, co kupiłem. I odpowiadając na to pytanie, nie powiem Wam, co kupiłem, zobaczycie, co wyrzucę. Tak, questy, questy. Jak inaczej wbijać level? Nie ma jak inaczej wbijać levela. Ciekawe, czy dają jakieś błogo na exp za questy. Do jakiej zaległe byśmy porobili z Kamilem. Kamil, mój zastępca, pozdrawiam go, za chwilę będzie wbijać, zrobić resztę. Muszę też trochę odpocząć. Mamy już zgrane wszystkie pliki ze wczoraj. Czyszczonego laptopa, bo już mieliśmy tak zawalone dyski, że laptop już powoli odmawiał przyjemnej pracy. A sobota w sumie dzień porządków, więc posprzątałem laptopa, posprzątałem mój dysk Google'a. W sumie nie posprzątałem telefonu jeszcze. Mam S8 Plus, 64 giga, karty dodatkowej nie mam, bo staram się na bieżąco wszystko zgrywać. Nowe zdjęcie na Insta dzisiaj dodałem. Polecam, zapraszam na Equals Doctum. Na razie bardziej rozwijam ten profil, ale z czasem powrócę też do swojego Instagrama, na którym będziecie oglądać między innymi moje przygotowanie do najbliższych walk. Ok, dostałem kolejną pracę konkursową. Kurczę, narysowałeś, ale sam przynajmniej napisałeś, że jak dziewczynę. Ale dobra, zobaczymy. Dobra, odpisane. Mamy te skóry.
Okej. Podejrzewam, że piszecie do mnie na wendetę, dlatego że tu mam już zawaloną skrzynkę. W sumie no tych wiadomości jest ostatnio dosyć sporo. Czyszczę w najbliższym czasie. W najbliższym wolnym czasie, o, to brzmi lepiej. Dzisiaj wieczorem też trochę przysiądę, tak myślę po 20, może po 21. Zobaczymy, jak się tutaj całość ułoży. I ogółem pytanie do Was, czy macie jakieś pomysły na kolejne filmy, które mogę dla Was przygotować? Może macie jakieś znienawidzone osoby, bądź wrogów, których chcielibyście, żebym poszedł trochę przetrzepać. Z każdej strony. Na expie, na czerwonych mapkach, no w sumie wszędzie. Dajcie mi tylko kord, ewentualnie TP.
Yo yo, I am Nivago and this is my brand new track called Beans.
Dajcie grupę i lecimy.
It's the official follow-up for The Floor is Lava, so let me know what you think of it.
Zrobimy bailando.
Enjoy!
O, A, B. Łapiemy? Czy ucieknie? Ucieknie. Nie uciekaj. Wiele osób już w sumie nie gra w Margonem z tych, co mnie kiedyś dodali. Kiedyś, pamiętam jeszcze czasy Underworld, to już były lata jak 2.10, 2.11, oni stali na sali królewskiej. Ja tam expiłem, mnie nie dali, mnie ciągle dodali. Wracałem na exp nawet po 20 razy dziennie, wkurwiałem się przy tym mocno. Ale sobie nie odpuściłem. Levele zaczęły coraz bardziej iść w górę, byłem coraz mocniejszy. No i potem ja zacząłem wszystkich rozpierdalać. Zaczęli ludzie pisać do mnie normalnie. Zauważyli, że Margonem to nie jest tylko chwilowa przygoda, a że jestem z tą związany trochę bardziej, trochę dłużej, więcej czasu jej poświęcam. Zaczęły się tworzyć sojusze, pakty. W sumie też były czasy, kiedy grał Wojownik P i Zefirek. Teraz już ich nie spotkacie na szlakach Margona. Nie wiem, co się z nimi podziało. No ogółem zaczęto potem wprowadzać między innymi tytanów do gry. Pierwszego tytana.
Pozdrawiam najemnik Demona, właśnie nagrywam nowy filmik, jak już o to pytasz. Potem weszły czasy tytanów. Pierwszym tytanem była łowczyni snów, zwana Ruda. Biłem jako w sumie nasza ekipa biła ją jako pierwsi na Katahha, więc w sumie można powiedzieć, że biłem pierwszego tytana na świecie, będąc no w pierwszym składzie, pierwszej grupie, jako pierwsi go ją ubiliśmy. Nie było łatwo. Pamiętam jeszcze wtedy był Gangsterman w grupie.
Yo, Domestic here.
Teraz postać wróciła do gry.
I'm glad to be on the NCS album with my track Forever. Forever is a future house track with a high energy drop.
Nie wiem, czy to jest ten sam właściciel, czy inny. No ale w każdym bądź razie to był pierwszy skład.
My goal with this project was to create a catchy song with some fresh sound design.
Mam gdzieś jeszcze tą walkę na jakichś starych dyskach zapisaną.
I'm really happy with the final results, and I hope you guys enjoy it as well.
Ale to wiecie, kopiuj wklej. Teraz jak jest walka, to możecie sobie automatycznie skopiować już przygotowaną ze wszystkimi kodami walkę i wstawić ładnie na forum. No, kiedyś tak nie było. Tak samo te wszystkie podpisy w legendach, które tutaj macie, też zostało wprowadzone chyba, nie pamiętam w którym roku, 2010, 2011. No w każdym bądź razie no jest to nowość, której kiedyś nie było. Było to wprowadzane jeszcze za czasów, jak ja grałem. Już wam odpisuję. Mój zastępca już chce wejść. Znaczy musi poczekać, najpierw nagramy. No a później zacznę to wprowadzać kolejnych tytanów. Nie biłem w sumie wszystkich. Bardzo dużo jest też nowych mapek, których nie znam. I ci nowi gracze, którzy grają zdecydowanie krócej, jeżeli potrzebują tam jakiejkolwiek pomocy, to mnie tam muszą po prostu zaprowadzić. Nawet nie miałem takiej potrzeby, żeby się ich uczyć, bo mając już dosyć wysoki poziom, tam nie chodziłem, tym bardziej, że questy dzienne robię odkąd przestał wpadać exp na machoptekach, bo po Maddokach, jak już wtedy był ten w cudzysłowie endgame, wprowadzili te machopteki, o których już wam kiedyś opowiadałem.
A później robili tam ten quest dzienny, no i potem dalej się waliło level na questach dziennych, chyba od 270 przestał już wpadać exp. Stąd tak długo się biło level na questach, no i w sumie już 116 leveli na questach, samych questach wbitych, bo grając z magiem do 320 poziomu, jedyną elitą na 300, którą potrafiłem solo ubić, był Artenius, który jest magiem. Zorina może z 3-4 ciosy miałem. U Furiona coś też tak. W każdym razie mag to gówno do E2 i przynajmniej wtedy, nie wiem jak teraz z tym balansem, bo zmieniłem tą profę na 320 levelu, no nie dało się po prostu grać.
Hey guys, we're Senior Price
Tropem już bez problemu. No nawet tutaj patrząc na Herosa TP Yolotl, grając z magiem 320 level, 60 leveli przewagi i kurwa padasz z Herosem, no ja cię proszę, no to już jest trochę patologia, jakby nie było.
called Sweet People featuring Harley Bird. Project started with Harley Potentiate the dark and chilling vibe, and create a prevailing and energetic vibe.
No więc zmiana na tropiciela to był dobry wybór. Mimo że teraz się tam trochę pozmieniało, podobno tego maga wzmocnili, to już bym drugi raz tej profesji nie wybrał.
We had a blast making it.
O wiele łatwiej, o wiele lepiej i tak mi się gra postaciami fizycznymi. Zdecydowanie można też spojrzeć na moje punkty honoru, które mam na postaciach. Bo widać je tutaj na tej postaci mam głównie z questów, potem te punkty honoru z questów wycofali.
Me and Chris Lindner bringing you a track on NCS One.
I cała topka, uwaga, mają punkty honoru z questów, a
I was really excited to find out Chris actually wanted to work with me. He was an absolute wonder to work with.
nie po prostu z walk.
There's no surprise as to why he's really achieved tracks already.
Na moje postacie, no głównie tutaj mam na myśli te fizyczne.
So I obviously jumped at the opportunity. The track is quite personal, as it's about being stuck in a loop, living the same old life, being too afraid to take risks to accomplish more.
Pozdrawiam Natalia. Te fizyczne
I think this really resonates with me I like the synergy and flow this track.
mają dużo pecha, no czaszka tutaj mało ludzi przychodzi, którego bym ubił, no na razie sobie ubiłem na 8,5 tysiąca punktów honoru.
I hope this song clicks with, inspires you guys, and causes the same surge to happen it did with me.
Idąc dalej, erytrytol tu już wam pokazywałem. Ciekawa historia w ogóle tego niku. Czy ktoś z was wie, co to jest w ogóle erytrytol? No ale dobra. Tutaj mam 34 100 punktów honoru z samych walk. Od razu zobaczę, co tutaj do mnie piszecie.
O, dziękuję bardzo, Presir. Tego akurat nie mam. Wow, dziękuję Ci bardzo. Nie wiem, czy go mam, czy nie mam. Ale za chwilę sprawdzę. Dzięki bardzo. Następna postać fizyczna. Tutaj nic nie ma w sumie. Wojownik. Lekarz twojej formy. Tak jak już wspominałem, tą postać założyłem, żeby wrócić na Foduga. Po tym jak mi mój poprzedni zastępca przebił level. 64 252 PH. Tutaj z tym wojownikiem też jest związana pewna historia, bo już dużo punktów honoru na Miłku. Kiedyś stałem lata jeszcze 2012, 2013, miłośnik wojowników, popierek, którego w sumie summa summarum nie zlotałem. I od tego czasu gania za mną Giorgio Parten. W sumie nie wiem, co to jest za random, ale no lata, w sumie robi takie levele, jakie ja mam na woju. I niezmiennie od tych 7 lat pada ze mną na PvP.
Hey, this is Diamond Dice here, and you're now about to listen to my good
Nic się nie zmieniło. Cały czas jest to samo, przebija level, ewentualnie wpada grup jeszcze, pamiętam, <laughs> duch władcy klanów, dosyć długo na nim też stałem, kilka par butów zlotałem.
Everything is good about giving everything. Pray, be blessed.
Tak samo padając na solówce przychodziła z pomocnikami, byleby tylko mnie jakkolwiek ubić. Musisz jeszcze zaczekać, Atlakę, wracaj z tą odpowiedzią, bo chcemy tutaj wbijać level, chcemy już mieć 387. Chcemy wbić 400 w tym roku, żeby zrobić live'a z moim zastępcą. To ma być ogień. Tym bardziej, że nie wiem, czy już zauważyliście, mam nowy baner na moim kanale. Macie tam trochę inne moje zdjęcie, bardziej takie, które było przygotowane pod moje banery do walk, moje zapowiedzi. Niebawem też wejdzie mój nowy awatar, nowa profilówka. Grafik pisał, że będzie ogień. Będzie to jedno z moich wczorajszych zdjęć z Warszawy. Dobra, byłeś już u kapłanów? Byłeś! A więc tak, należy ci odpowiednia nagroda. Co to będzie za nagroda? 4 miliony expa i 387 poziom. Wow! Już się chwalimy na klanie. Weszło. Ile do levela? 230M. Pyk. Dzięki, dzięki chłopaki. Mamy czaszkę. Logam na czaszkę. Logamy na czaszkę. Come on, come on.
I przypominam jeszcze w trakcie tego przelogowywania się, że na 1000 subskrypcji wyrzucam w Ithan tą legę, która już na was czeka. A przy okazji chcecie jakieś heroiki w międzyczasie podostawać, porozrzucać wam. Cokolwiek, co tam bym jeszcze wyszarpał z tego depozytu. Dajcie znać w komentarzach. A tu już czekamy na czaszkę. Spóźnia się, nie wiem czemu. Dobra, jest, wleciała. Bijemy na plus 3, znowu pustak, nie no. Kurde, no to jakaś patologia, biję tą czaszkę, a tak mało legend nie zlotałem. Tyle czasu cofałem tego expa, cofam, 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 no i dalej, dalej nic. Dobra, kończymy ten odcinek, wracam go, ile go składać, żeby jeszcze za chwilę był na kanale. Pozdrawiam was, mordeczki, dzięki bardzo za to, że jesteście ze mną. Jak coś, to do mnie piszcie. Staram się odpisać każdemu, jak kogoś pominąłem, sorry, ale no, wiadomości jest naprawdę dużo. Pozdro, trzymajcie się, hej!